Witam w kolejnym odcinku cyklu Wielcy Elektrycy. Dziś, zgodnie z tym, co było zapowiadane, odcinek będzie poświęcony Nikoli Tesli. Jest to zapewne chyba jeden z największych wynalazców w historii, jeśli chodzi o elektryczność i nie tylko, a także zarazem jest to jedna z najbardziej tajemniczych postaci, jeśli chodzi o wynalazki. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Nikola Tesla rodzi się jako etniczny Serb we wsi Smiljan. Na pograniczu wojskowym w Cesarstwie Austriackim, jest to dzisiejsza Chorwacja. dziesiątego lipca według kalendarza juliańskiego, jest to dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku. Milutin Tesla jest duchownym kościoła prawosławnego. Z kolei Duka Mandić, matka Tesli, której ojciec jest również księdzem prawosławnym, posiada talent do wytwarzania domowych narzędzi rzemieślniczych i urządzeń mechanicznych, a także cechuje ją umiejętność zapamiętywania serbskich poematów epickich. Duka nigdy nie odebrała formalnego wykształcenia i Tesla właśnie matce przypisuje pamięć i zdolności twórcze genetyce, a także właśnie wpływowi matki. Przodkowie Tesli pochodzą z zachodniej Serbii, z okolic Czarnogóry. Tesla rodzi się jako czwarte z pięciorga dzieci. Ma trzy siostry, Milkę, Angelinę i Marikę oraz starszego brata o imieniu Dane, który ginie w wypadku podczas jazdy konnej, kiedy Tesla ma pięć lat. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym Tesla uczęszcza do szkoły podstawowej w Smiljan, gdzie uczy się języka niemieckiego, religii, arytmetyki. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim rodzina Tesli przenosi się do pobliskiego Gospic, gdzie ojciec Tesli pracuje jako proboszcz. Nikola kończy szkołę podstawową, następnie gimnazjum i w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym Tesla przenosi się do Karlovaca, aby uczęszczać do szkoły średniej w wyższym gimnazjum Real, gdzie zajęcia się odbywają po niemiecku.
No taki był zwyczaj we wszystkich szkołach na austriacko-węgierskim pograniczu wojskowym. Z kolei w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym Tesla rozpoczyna naukę w Imperial Royal Technical College w Grazu w ramach stypendium Military Frontier. I w swojej autobiografii Tesla pisze, że ciężko pracował, zdobywał najwyższe możliwe stopnie. Zdał dziewięć egzaminów, prawie dwa razy więcej niż było wymagane. Otrzymuje list pochwalny od dziekana Wydziału Technicznego do swojego ojca. I w tym liście napisano: twój syn jest gwiazdą pierwszej rangi. W Grazu Tesla zauważa swoją fascynację szczegółowymi wykładami na temat elektryczności wygłaszanymi przez profesora Jakoba Poschla i opisuje, w jaki sposób przedstawił sugestie dotyczące ulepszenia konstrukcji silnika elektrycznego, który był demonstrowany przez tego profesora. Jednak Tesla na trzecim roku w szkole sobie nie radził, nigdy jej nie ukończył. Opuszcza Graz w grudniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku. I jeden z biografów tutaj sugeruje, że Tesla nie studiował i mógł zostać wydalony za hazard. Jednak rodzina Tesli nie ma z nim kontaktu po tym, jak opuszcza szkołę. Z kolei wśród kolegów z klasy Tesli krąży plotka, że utonął w pobliskiej rzece Mur. Ale w styczniu jeden z nich wpada na Teslę w mieście Maribor i zgłasza to spotkanie rodzinie Tesli. Okazuje się, że Tesla tam pracował jako kreślarz za sześćdziesiąt florenów na miesiąc. W marcu roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego Milutin w końcu odnajduje syna i próbuje go przekonać, aby powrócił do domu i podjął naukę w Pradze. Tesla wraca do Gospicia i jeszcze w tym samym miesiącu, kiedy zostaje deportowany za brak pozwolenia na pobyt. Ojciec Tesli umiera w następnym miesiącu, siedemnastego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Tesla ma wtedy dwadzieścia trzy lata. Ojciec Tesli umiera w wieku sześćdziesięciu lat po chorobie bliżej nieokreślonej. Przez resztę roku Tesla uczy dużą grupę uczniów w swojej starej szkole w Gospić. W styczniu roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego Dwaj wujowie Tesli zbierają wystarczającą ilość pieniędzy, aby pomóc mu opuścić Gospić i udać się do Pragi, gdzie miał studiować. Jednak Tesla przybył zbyt późno, aby zapisać się na Uniwersytet Karola Ferdynanda. Nigdy nie uczył się greki, przedmiotu obowiązkowego, i był analfabetą w języku czeskim, kolejnym obowiązkowym przedmiocie. Tesla uczęszczał jednak na wykłady z filozofii na uniwersytecie jako audytor, ale nie otrzymywał ocen z kursów. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym Tesla przenosi się do Budapesztu, aby pracować pod kierownictwem Tivadara Puskasa w firmie telegraficznej Budapesztańskiej Centrali Telefonicznej. I co się okazuje? Po przybyciu na miejsce Tesla zdaje sobie sprawę, że firma, która była wówczas w budowie, nie funkcjonuje, więc zamiast tego pracuje jako kreślarz w centralnym biurze telegraficznym. Ale w ciągu kilku miesięcy centrala telefoniczna w Budapeszcie zaczyna funkcjonować. Tesla otrzymuje stanowisko głównego elektryka i podczas swojego zatrudnienia Tesla dokonuje wielu ulepszeń w sprzęcie dworca centralnego i twierdzi, że udoskonalił wzmacniacz telefoniczny, który nigdy nie został ani opatentowany, ani publicznie opisany. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim Tivadar Puskás załatwia Tesli kolejną pracę w Paryżu, w Continental Edison Company. Tesla rozpoczyna pracę w zupełnie nowej dla niego branży, instalując wewnętrzne oświetlenie żarowe w całym mieście, w dużym zakładzie energetycznym. Firma ma kilka pododdziałów, a Tesla pracuje w Societe Electrique Edison, oddziale na Ivry-sur-Seine w Paryżu odpowiedzialnym za instalację systemu oświetleniowego. Tam zdobywa stosunkowo duże doświadczenie praktyczne w elektrotechnice. Kierownictwo zwraca uwagę na jego zaawansowaną wiedzę z zakresu inżynierii i fizyki. Wkrótce z-, dosta-, Tesla dostaje zlecenie, jakim jest zaprojektowanie i zbudowanie ulepszonych wersji generatorów, prądnic i silników. Tesla jest wysłany również do rozwiązywania problemów inżynieryjnych w innych zakładach Edisona budowanych we Francji i w Niemczech.
W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym menedżer Edisona Charles Batchelor, który nadzoruje instalację w Paryżu, zostaje sprowadzony z powrotem do Stanów Zjednoczonych, by zarządzać Edison Machine Works, oddziałem produkcyjnym zlokalizowanym w Nowym Jorku, i prosi o sprowadzenie Tesli również do Stanów Zjednoczonych. W czerwcu tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Tesla emigruje i natychmiast zaczyna pracę w fabryce maszyn na Lower East Side na Manhattanie, który jest przepełnionym warsztatem zatrudniającym kilkuset maszynistów, robotników, kadrę zarządzającą i dwudziestu inżynierów terenowych, zmagających się z zadaniem budowy dużego zakładu energetycznego w tym mieście. Podobnie zresztą jak w Paryżu, Tesla pracuje nad rozwiązywaniem problemów z instalacjami i ulepszaniem generatorów. Historyk Bernard Carlson zauważa, że Tesla mógł spotkać się z założycielem firmy Thomasem Edisonem tylko kilka razy. I jeden z takich momentów został zresztą odnotowany w autobiografii Tesli, gdzie po całonocnej naprawie uszkodzonych prądnic na S S Oregon wpadł na Batchelora i Edisona, którzy zażartowali, że ich Paryżanin był poza domem przez całą noc. Po tym jak Tesla im powiedział, że nie spał całą noc naprawiając Oregona, Edison skomentował Batchelora, że to cholernie dobry człowiek. Jednym z projektów powierzonych Tesli było opracowanie systemu oświetlenia ulicznego opartego na lampach łukowych. Jeśli chodzi o oświetlenie łukowe, to było ono najpopularniejszym rodzajem oświetlenia ulicznego. Ale jest jeden mankament, bo takie oświetlenie wymaga wysokich napięć i było zresztą niekompatybilne z niskonapięciowym systemem żarowym Edisona. Zresztą, jak wiadomo, Edison wynalazł między innymi żarówkę. I powoduje to, że firma traci kontrakty w niektórych miastach. Projekty Tesli nigdy nie zostały wprowadzone do produkcji, prawdopodobnie z powodu ulepszeń technicznych w żarowym oświetleniu ulicznym albo z powodu umowy instalacyjnej, którą Edison zawarł z firmą zajmującą się oświetleniem łukowym. I Tesla teraz w tej fabryce maszyn pracuje w sumie sześć miesięcy, kiedy rezygnuje. I nie jest jasne, co stało za jego odejściem. Być może stały za tym premie, których nie otrzymał ani za przeprojektowanie generatorów, ani za system oświetlenia łukowego, który został zresztą odłożony na półkę. Tesla zresztą wcześniej miał starcia z firmą Edisona w związku z niewypłaconymi premiami, które uważał za zarobione. No jak o nic nie chodzi, to zresztą najczęściej mówi się, że chodzi o pieniądze i zapewne coś w tym jest.
A w swojej autobiografii Tesla stwierdził, że kierownik Edison Machine Works zaoferował premię w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów za zaprojektowanie dwudziestu czterech różnych typów standardowych maszyn, ale okazało się, że to był praktyczny żart. Późniejsze wersje z tej historii pokazują z kolei, że sam Thomas Edison proponuje, a następnie wycofuje się z umowy, mówiąc i zresztą żartując, Tesla nie rozumie naszego amerykańskiego humoru. Wielkość premii w obu przypadkach została uznana za dziwną, ponieważ Batchelor, kierownik fabryki maszyn, był skąpy w wynagradzaniu, a firma nie miała zaś takiej ilości gotówki. A te pięćdziesiąt tysięcy dolarów byłoby na dzisiejszą walutę równe milion sześćset dwadzieścia osiem tysięcy pięćset dziewiętnaście dolarów około. Dziennik Tesli zawiera tylko jeden komunikat na temat tego, co wydarzyło się pod koniec jego zatrudnienia. Notatkę, którą zresztą nabazgrał na dwóch stronach od siódmego grudnia roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego do czwartego stycznia roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego, mówiąc: żegnaj Edison Machine Works. Kiedy Tesla odchodzi z firmy Edisona, pracuje nad opatentowaniem systemu oświetlenia łukowego, prawdopodobnie tego samego, które opracowywał w firmie Edisona. W marcu roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego spotkał się z rzecznikiem patentowym Lemuelem Cerellem, którego usług korzystał zresztą Edison, aby uzyskać pomoc w złożeniu patentów. Serrell przedstawia Teslę dwóm biznesmenom, Robertowi Lane'owi i Benjaminowi Weilowi, którzy zgadzają się sfinansować firmę produkującą oświetlenie łukowe i użyteczności publicznej w imieniu Tesli. Firma się nazywa Tesla Electric Light and Manufacturing Company. Tesla pracuje przez resztę roku, uzyskuje patenty, które obejmują między innymi ulepszony generator prądu stałego, pierwsze patenty wydane Tesli w Stanach Zjednoczonych oraz budowę i instalację systemu w Rahway w stanie New Jersey, a nowy system Tesli zostaje zauważony w prasie technicznej, która komentuje jego całkiem zaawansowane funkcje. Jeśli chodzi o inwestorów, wykazują oni stosunkowo niewielkie zainteresowanie pomysłami Tesli, jeśli chodzi o nowe typy silników prądu przemiennego i urządzeń do przesyłu energii elektrycznej. Po uruchomieniu przedsiębiorstwa w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym zdecydowano, że strona produkcyjna firmy jest zbyt konkurencyjna i zdecydowano się po prostu prowadzić przedsiębiorstwo energetyczne. Tworzy się nowa firma użyteczności publicznej, porzucając firmę Tesli I wynalazca zostaje bez grosza. No tak to niestety jest często z ludźmi, którzy próbują wyprzedzić epokę. I powstaje nowa firma użyteczności publicznej. Tesla traci wtedy kontrolę nawet nad patentami, które wytworzył, ponieważ scedował je na firmę w zamian na akcje. I Tesla musi pracować przy różnych naprawach elektrycznych i jako kopacz rowów za dwa dolary dziennie. W późniejszym okresie życia Tesla wspomina tę część roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego jako czas trudności, pisząc: moje wysokie wykształcenie w różnych dziedzinach nauki, mechaniki wydawało mi się być kpiną. Pod koniec roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego Tesla poznaje Alfreda Browna, superintendenta Western Union i nowojorskiego prawnika Charlesa Fletchera Pecka. Jeśli chodzi o obu tych mężczyzn, oni mieli doświadczenie w zakładaniu firm i promowaniu wynalazków i patentów w celu uzyskiwania korzyści finansowych. Opierając się na nowych pomysłach Tesli na sprzęt elektryczny, w tym na idei silnika termomagnetycznego, zgadzają się wesprzeć wynalazcę finansowo i zająć się jego patentami. W kwietniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku wspólnie tworzą Tesla Electric Company z umową, że zyski z wygenerowanych patentów trafiają w jednej trzeciej do Tesli, w jednej trzeciej do Pecka i Browna, a kolejna jedna trzecia do finansowania rozwoju. Zakładają laboratorium dla Tesli na Manhattanie, gdzie Tesla pracuje nad ulepszeniem i rozwojem nowych typów silników elektrycznych, generatorów, a także innych urządzeń. Kolejny rok, tysiąc osiemset osiemdziesiąty siódmy. Tesla opracowuje silnik indukcyjny zasilany prądem przemiennym, który się szybko rozwija w Europie i Stanach Zjednoczonych ze względu na jego zalety. I silnik ten wykorzystuje prąd wielofazowy, który generuje wirujące pole magnetyczne do obracania wału. Zasada, którą Tesla twierdzi, że wymyślił już w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim, czyli pięć lat przed opracowaniem. Ten silnik elektryczny, który był stosunkowo innowacyjny, opatentowany w maju roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego, to prosta konstrukcja, która nie wymaga komutatora i to ma dużą zaletę, bo pozwala uniknąć iskrzenia i problemów z serwisowaniem. Y, tutaj chodzi o wymianę tych szczotek węglowych, jak wiadomo, silnik prądu stałego, y, takowe posiada. No a czym prostsza konstrukcja, to tym większa niezawodność, co jest oczywiste. I wraz z opatentowaniem silnika Peck i Brown aranżują jego upublicznienie, zaczynając od niezależnych testów, aby sprawdzić, czy to jest faktycznie ulepszenie funkcjonalne, A następnie są wysyłane komunikaty prasowe do publikacji technicznych, aby publikować artykuły równolegle z wydaniem patentu. Fizyk William Arnold Anthony, który testował ten silnik, i redaktor magazynu Electrical World Thomas Comfort Martin aranżują dla Tesli demonstrację silnika prądu przemiennego szesnastego maja roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego w Amerykańskim Instytucie Inżynierów Elektryków. Właśnie tam inżynierowie pracujący dla Westinghouse Electric and Manufacturing Company informują George'a Westinghouse'a, że Tesla ma sprawny silnik prądu przemiennego i związany z tym system zasilania. Coś, czego Westinghouse potrzebował do systemu prądu przemiennego, który już zresztą sprzedawał. Westinghouse starał się uzyskać patent na podobny silnik indukcyjny oparty na wirującym polu magnetycznym bez komutatora, który został opracowany w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym i przedstawiony w artykule w marcu roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego przez włoskiego fizyka Galileo Ferrarisa. Westinghouse podjął decyzję, że to prawdopodobnie patent Tesli będzie kontrolował rynek. W lipcu roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego Brown i Peck negocjują umowę licencyjną z George'em Westinghouse'em na projekt wielofazowych silników indukcyjnych i transformatorów Tesli za sześćdziesiąt tysięcy dolarów w gotówce i akcjach oraz opłatę licencyjną w wysokości dwa i pół dolara za moc prądu przemiennego wyprodukowaną przez każdy silnik. Moc prądu wyprodukowaną przez każdy silnik, tu chodzi o tą moc którą, użyteczną, nie moc pobieraną. Westinghouse zatrudnia również Teslę na rok z, za dużą opłatą w wysokości dwóch tysięcy dolarów. W dzisiejszych dolarach to jest ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Ta opłata, jaką oferuje Westinghouse za zatrudnienie Tesli, jest w celu, aby Tesla był konsultantem w laboratoriach Westinghouse Electric and Manufacturing Company w Pittsburghu. W tym samym roku Tesla pracuje w Pittsburghu, pomaga stworzyć system prądu przemiennego do zasilania miejskich tramwajów. Uznaje ten okres za frustrujący ze względu na konflikty z innymi inżynierami Westinghouse'a o to, jak najlepiej wdrożyć zasilanie prądem przemiennym. Między innymi decyduje się na sześćdziesięciohercowy system prądu przemiennego, który jest, zostaje zaproponowany przez Teslę.
Jeśli chodzi o sieci niskiego napięcia występujące w Polsce, no to jest pięćdziesiąt herców. Ale wkrótce dochodzi do stwierdzenia, że ten system nie będzie działał w tramwajach, ponieważ silnik indukcyjny Tesli może pracować tylko ze stałą prędkością. I kończy się tym, że zamiast tego zastosowany zostaje silnik trakcyjny prądu stałego. No i zresztą tak jest do dzisiaj, że tramwaje są zasilane prądem stałym. No ale demonstracja silnika indukcyjnego przez Teslę i późniejsze licencjonowanie patentu przez Westinghouse'a w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym mają miejsce w czasie ekstremalnej konkurencji między firmami elektrycznymi. Trzej stosunkowo duzi gracze na rynku, bo firma Westinghouse'a, firma Edisona i Thomson Houston Electric Company próbują się rozwijać w tym stosunkowo kapitałochłonnym biznesie. Objawia się to przez podcinanie się finansowo nawzajem. Nawet była prowadzona kampania propagandowa tak zwanej wojny prądów, w której Edison twierdzi, że ich system prądu stałego jest lepszy i bezpieczniejszy od systemu prądu przemiennego Westinghouse'a, a Thomson Houston czasem staje po stronie Edisona. I zaczyna się, bo konkurowanie na tym rynku oznacza, że Westinghouse nie miałby gotówki ani zasobów inżynieryjnych, aby od razu opracować silnik Tesli i związany z tym system prądu przemiennego. A jakie były skutki tego zdarzenia i tej, w cudzysłowie, wojny prądów, będzie już omawiane w kolejnym odcinku dotyczącym Nikoli Tesli, który zostanie wyemitowany jeszcze przed końcem listopada, gdzie też będzie omówiony dalszy ciąg historii jednego z najsłynniejszych naukowców w historii. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu i kolejnych filmów.